Rośliny krzyczą, gdy są przecinane lub brakuje im wody. Do takich wniosków doszli badacze analizujący zachowanie roślin w sytuacjach zagrożenia. Zgodnie z tekstem, który został opublikowany w Science Alert, w ramach eksperymentu naukowcy odcięli łodygi pomidorów i tytoniu, a następnie umieścili je w dźwiękoszczelnej komorze akustycznej. Za pomocą specjalistycznego sprzętu zaobserwowali, że rośliny pod wpływem stresu wytwarzały trzaskające lub klikające dźwięki o częstotliwościach ultradźwiękowych. Niestety, naukowcom wciąż nie udało się zrozumieć, w jaki sposób rośliny generują te dźwięki. Badacze spekulują, że może to być związane z procesami fizjologicznymi zachodzącymi w roślinach, takimi jak transport wody lub reakcje obronne. Odkrycie to będzie miało istotne znaczenie dla zrozumienia funkcjonowania roślin, a w przyszłości może pomóc w opracowaniu nowych metod ich uprawy lub monitorowania stanu ich zdrowia.